Tak, no my przyjechaliśmy tutaj w jednym celu, żeby wygrać e, dwa sety i, i oczywiście całe spotkanie. E, Natomiast e, w, wiedziałem bardzo dobrze, że też czekają nas dwa ciężkie mecze w niedzielę i w środę. E, dlatego e, z drugiej strony mm, zależało też mi bardzo, żeby zawodnicy, którzy w ostatnim czasie mniej grali, e, poczuli boisko i e, szkoda tylko, że nie zamknęliśmy tego trzy zero, ponieważ mieliśmy piłkę, piłkę meczową. E, natomiast no, Hebar e, później się rozkręcił, też grał na dużej fantazji i cieszymy się na pewno z awansu. E, cieszymy, cieszymy się, że e, swoją szansę dostali też zawodnicy, którzy, tak jak wcześniej wspominałem, nie mieli okazji być na boisku. E, dzisiaj było widać też, że momentami tego boiska im brakowało, ale w kontekście przyszłych gier było, było to po prostu niezbędne. My jesteśmy zespołem bardzo dobrze zagrywającym i, i to było widać szczególnie w pierwszym secie, gdzie nasza dominacja e, była e, absolutna. E, w drugim secie zespół z Pazardżika pokazał, że potrafi grać na swojej hali. Mieliśmy dużo problemów z przyjęciem, e, tak jak i zresztą potem już przez cały mecz, gdzie, e, gdzie często graliśmy od siatki. I co za tym idzie, nasz atak nie wyglądał tak, jak, jakbyśmy tego chcieli. Szkoda, że przegraliśmy. Cieszę się z awansu i cieszę się, że zawodnicy, że wszyscy dzisiaj pograliśmy i przede wszystkim też mm, mógł zagrać cały zespół.